Witam bardzo serdecznie, zapraszam na podcast. Dziś jest pierwszego listopada, uroczystość Wszystkich Świętych. Dzień, w którym niebo naprawdę, dosłownie pochyla się nad ziemią. Nie symbolicznie, nie poetycko, naprawdę. Bo w ten jeden dzień w roku granica między doczesnością a wiecznością staje się cienka jak mgła nad cmentarzem. Jakby Bóg sam uchylał bramę, przez którą światło z nieba przedostaje się na ziemię. I to światło nie świeci z góry, ono przychodzi z wewnątrz, z płomieni świec, z modlitw wyszeptanych przez zziębnięte usta, z pamięci, która odmawia posłuszeństwa zapomnieniu. To dzień, w którym niebo mówi: jestem bliżej niż myślisz. To dzień, w którym ziemia odpowiada: wciąż cię pamiętam. To taki dialog. I to właśnie dlatego świętość staje się dziś namacalna. Nie w książkach, nie w żywotach, nie w litanii, ale w spojrzeniach ludzi, którzy na chwilę przestali się śpieszyć. W dłoniach, które poprawiają znicze, w oczach, które szukają nie grobu, ale sensu. Bo tak naprawdę Wszystkich Świętych to nie jest święto umarłych, to święto żywych, tych, którzy żyją w Bogu i tych, którzy jeszcze tu, na ziemi, próbują nauczyć się tej trudnej sztuki, którą jest świętość przeżywana w codzienności. Kościół od wieków mówi, że istnieją trzy światy, które są w rzeczywistości jednym światem. Kościół triumfujący, Kościół cierpiący i Kościół walczący. Ten pierwszy, triumfujący, to ci, którzy już odeszli i doszli do zbawienia. Ci, którzy przeszli przez bramy śmierci i stanęli w świetle Boga. Nie idealni, ale odkupieni. Nie bez win, ale bez rozpaczy. Nie w teorii, ale w prawdzie. Drugi, cierpiący, to dusze w czyśćcu. To ci, którzy jeszcze dojrzewają do światła, którzy jeszcze przechodzą przez ogień miłości, by ich serce mogło być czyste jak lustro. To nie potępieni, ale umiłowani, którzy jeszcze nie są gotowi, by spojrzeć w oczy Bogu. I wreszcie trzeci, Kościół walczący. To my, żyjący pomiędzy nadzieją a zwątpieniem, między Ewangelią a codziennością, między tym, co duchowe, a tym, co głośne, szybkie i krzykliwe. Kościół walczący to nie armia z bronią. To ludzie, którzy nie przestają wierzyć, że miłość jest silniejsza niż grzech i cynizm. To ci, którzy nie boją się modlić, nawet jeśli nikt już się nie modli. To ci, którzy stają po stronie prawdy, choć to nie daje jakichś lajków ani nagród. I właśnie dziś, w uroczystość Wszystkich Świętych, te trzy światy się spotykają.
Niebo spogląda na ziemię, ziemia patrzy w górę, a pomiędzy nimi cisza. Cisza, która mówi więcej niż tysiąc homilii. Wreszcie święci to nie są ludzie z marmuru. Nie urodzili się z aureolą. Nie mieli planu na świętość. Oni po prostu nie zrezygnowali z miłości, gdy świat proponował im wygodne życie. Święci się boją, płaczą, wątpią, ale różnią się tym, że w chwilach ciemności nie zamykają serca, nie kalkulują, nie pytają, czy to się opłaca. Oni po prostu idą dalej. Jeszcze jedno. Świętość nie jest ucieczką od życia. Świętość to pełne życie, bez udawania, bez masek, bez pozorów. To życie w prawdzie, która czasem boli, ale zawsze leczy i wyzwala człowieka. Bo święty to nie ten, kto nigdy nie upadł. To ten, kto zawsze wracał, wstawał, nawet jeśli już nie miał siły, szukał, nawet jeśli już nie widział drogi, kochał, nawet gdy nie był kochany. Święci są dla nas jak okna w murze. Przez nich widać niebo. I dziś Kościół stawia ich przed nami nie po to, byśmy ich idealizowali, ale byśmy uwierzyli, że można. W dawnych wiekach ludzie wiedzieli coś, czego my już nie czujemy. Wiedzieli, że nie każda miłość jest taka sama, choć wszystkie pochodzą z tego samego źródła. I dlatego Kościół uczył, że istnieją trzy drogi czci, trzy formy miłości, nie jako teoria, ale jako doświadczenie. Pierwsza, latria, to miłość Boga, miłość tak czysta, że aż pokorna. To ten moment, w którym człowiek klęka i nie prosi już o nic, tylko trwa. W zachwycie, w uwielbieniu, w ciszy. Bo niebo zaczyna się tam, gdzie kończą się słowa. Druga teoria to dulia. To cześć wobec świętych. Nie uwielbienie, nie adoracja, ale wdzięczność. Bo święci są jak latarnie. Świecą, byśmy się nie zgubili, byśmy również nie zgubili drogi, którą podążamy. Nie są bogami, ale są przyjaciółmi Boga. Nie konkurują z Nim, tylko pokazują, że Jego łaska działa naprawdę. I trzecia droga, trzecia teoria, hiperdulia. To miłość do Maryi, nie boska, nie boskość w kobiecie, ale najczystsza czułość człowieka wobec Boga w niej obecnego. Maryja to nie cel, to droga. To lustro, w którym widać, że Bóg jest czuły, a czułość nie jest słabością. Ona najpełniej pokazała nam, kim jest Bóg. To z niej Chrystus przyjął ciało.
Ale trzy drogi, trzy trony jednej pieśni miłości i żadna nie może zastąpić drugiej, bo wtedy muzyka przestaje być harmonią, a staje się po prostu hałasem. A teraz posłuchaj uważnie, bo to opowieść, która nie jest łatwa, ale prawdziwa. Rok tysiąc czterysta siedemdziesiąty piąty. Miasto Trydent w północnych Włoszech. Wielki Czwartek. Mały chłopiec Szymon, Szymon z Trydentu wychodzi z domu i nie wraca. Kilka dni później jego ciało znaleziono w piwnicy domu należącego do żydowskiego kupca. Na ciele ślady tortur. Na twarzy spokój dziecka, które nie rozumiało, dlaczego cierpi. Śledztwo trwało. Co jeszcze? Nie opierano się na plotkach. Biskupi, świadkowie, lekarze, proces, zeznania, dowody. Wszystko badano, by nie popełnić błędu. I po latach tysiąc osiemset osiem, tysiąc pięćset osiemdziesiątego ósmego roku papież Sykstus ogłosił go błogosławionym męczennikiem. Nie dlatego, że zginął, ale dlatego, że jego niewinność stała się znakiem obecności Boga. Święty Szymon z Trydentu. Dziecko, męczennik, świadek, że nawet najmniejsza istota może stać się lustrem nieba. Przez wieki czczono go w całej Europie. W Trydencie pielgrzymki, modlitwy, cudowne uzdrowienia był symbolem czystości, wiary i prawdy. Matki przynosiły chore dzieci. Świece paliły się dniami i nocami. A potem nadeszło coś, co w historii świata nazywa się damnatio memoria, potępienie pamięci. Właśnie w, w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym imię Szymona z Trydentu zniknęło z martyrologium rzymskiego. Bez wyjaśnienia, bez procesu, bez sprzeciwu. Po prostu przestał istnieć. Nie dlatego, że odkryto kłamstwo, nie dlatego, że Kościół stwierdził pomyłkę, ale dlatego, że świat przestał znosić niewinność, która zbyt mocno przypominała o winie. To była decyzja epoki, która bała się, że prawda może kogoś urazić, że świętość może dzielić, że męczeństwo dziecka może burzyć dialog. I tak oto Szymona wymazano, ale nie z nieba, z papieru, nie z historii, ale z pamięci. Ale zauważmy jedno. Pamięci Boga wymazać się nie da, bo Bóg nie kasuje swoich plików, nie aktualizuje świętości do wersji bardziej kompatybilnej ze światem. Damnatio memoria, potępienie pamięci, to najsubtelniejsza forma prześladowania. Nie trzeba już palić świętych na stosach. Wystarczy zamilczeć, przemilczeć ich imię.
Ale w niebie nie ma cenzury. Niebo pamięta i Bóg się upomina. Niebo nie potrzebuje kalendarza liturgicznego, by wiedzieć, kto był jego przyjacielem. Niebo nie potrzebuje aprobaty komisji ani podpisu. Niebo nie zapomina tych, którzy odcisnęli w świecie ślad swojej miłości, a w zasadzie miłości Boga. Bo świętość nie ginie, kiedy o niej milczysz. Ona ginie tylko wtedy, gdy przestajesz nią żyć. I może właśnie dlatego Bóg co jakiś czas pozwala, by w świecie pojawił się ktoś jak Szymon z Trydentu. Mały, bezbronny, zapomniany. Ale jego milczenie staje się krzykiem, jego śmierć światłem, jego zapomnienie wyrzutem sumienia epoki. Pamięć to nie wspomnienie, pamięć to modlitwa, cicha, prosta, codzienna. Kiedy wspominasz, modlisz się, bo Bóg działa w pamięci. To dlatego Kościół jest strażnikiem pamięci, bo wie, że naród, który przestaje pamiętać, przestaje istnieć, a człowiek, który przestaje pamiętać, przestaje kochać. Damnatio memoria to choroba duszy współczesnego świata. Świata, który mówi, po co wracać do przeszłości? Po co w ogóle grzebać w historii? Po co mówić o świętości, skoro można mówić o emocjach? Ale bez pamięci nie ma świętości, bo świętość to właśnie pamięć Boga w człowieku. To pamięć o tym, że nie jestem sam, że ktoś już szedł przede mną tą drogą. I właśnie dziś, w uroczystość Wszystkich Świętych, niebo mówi do ziemi. Nie pozwól, by świętość stała się bajką. Nie pozwól, by pamięć stała się luksusem. Nie pozwól, by prawda została zamieniona w opinię. Bo świętość nie jest wspomnieniem. Świętość jest ruchem, rzeką, która płynie z nieba na ziemię i z powrotem. I każdy z nas jest jej korytem. Święty Szymon z Trydentu, zapomniany chłopiec, wciąż mówi do świata. Nie da się wymazać prawdy. Nie da się unieważnić niewinności. Nie da się uciszyć świata. A Bóg, który jest pamięcią, dodaje. Pamiętam i to wystarczy. Bo w końcu Wszystkich Świętych nie jest o śmierci. To święto życia, które przetrwało wszystko. Święto tych, którzy kochali, gdy inni się bali. I święto tych, których świat próbował zapomnieć, a niebo nigdy nie przestało o nich pamiętać. Niebo dziś upomina się o pamięć, a kiedy niebo się upomina, ziemia jak zawsze powinna słuchać. Szacunek wszystkim świętym.